Bardzo dobre, bardzo dobre. I legalne. Tak wygląda ta ulica, jedna z kilku, które są tutaj takie mocno imprezowe. Jest tu bardzo dużo lokali, ale też jest, widzicie, bardzo dużo dziewczyn, które szukają roboty. Tak wam powiem, że grubo z tymi krokodylami, bo jeden siedział na tarasie.
Egzotyczne drzewa i w ogóle jakieś bananowce, jakieś palmy, ale jest naprawdę przepięknie tutaj.
Wodę, pijcie wodę! Cześć, nazywam się Łukasz Kasztelan i witam na kanale PrzybijPiątakaNaKońcuŚwiata. Możesz tutaj zobaczyć, jak wygląda życie, ekonomia, zabytki, cuda natury w innych krajach. Naszym celem jest zrobić podróż dookoła świata. Jeśli jesteś zainteresowany poznaniem świata, biznesem, ekonomią, gastronomią, wbijaj na kanał. Witam Państwa bardzo serdecznie z Tajlandii, z Bangkoku. W Tajlandii jest król i król ma chyba z 70 lat, mieszka sobie w Berlinie, słuchajcie, i nie można tu nic złego powiedzieć na króla, ale on jest troszkę bekowy, bo jest bardzo rozrywkowy, ma dużo kobiet, prawie wszystkie nielegalne. Chciał mieć trochę więcej legalnych, to wprowadził wielożeństwo na przykład. Potrafi się bawić, nie? Grubo jest. Słuchajcie, ten król w ogóle tutaj tak naprawdę nie bywa. Co jest ważne, to na zdjęciu widzieliście poprzedniego króla, dlatego że on rządził ponad 70 lat ze względu na to, że jakby nie chciał, żeby społeczeństwo musiało mieć tego króla, który jest teraz. Natomiast nie wolno mówić nic złego na króla, bo od razu idziesz do więzienia.
What is this? This bell we used to say in the time in the past. Wake up, pray time, lunch. All enemies. Yeah.
Budda ten ma 5 ton i jest wykonany z czystego złota, słuchajcie. Nie wolno nam teoretycznie nagrywać, tylko można robić zdjęcia, więc troszkę złamałem przepisy. Ale czego się nie robi dla tego kanału. Trzeba myśleć życzenie i rzucasz pieniążka, jak trafisz, to się spełni. Wow!
No i zgadnijcie, co pomyślałem, żeby hosta wypaliła.
No przecież mówiłem, że na 10 życzeń będzie 9 o hossie. <laughs> Kojarzycie ten budynek? To z filmu Kac Vegas. Ten budynek natomiast postawił pewien niemiecki architekt, który stawiał bardzo dziwne budynki. I wyobraźcie sobie, że wszyscy mówili, ci chińscy i azjatyccy mnisi, czy jacyś tam, Że on ma złe feng shui, dlatego że tu się bardzo wierzy w feng shui. Wszystkie domy muszą być ustawiane według feng shui, bo ludzie chorują i tak dalej. I wyobraźcie sobie, że nikt tego budynku nie chciał kupić. W końcu jeden biznesmen to kupił, po czym po 3 miesiącach zginął. I co było najgorsze w tym wszystkim, to że nikt go nie chciał kupić i w końcu wezwali chińskiego mnicha, który kazał postawić na tyłach dużą świątynię, która jakby wesprze i to będzie tylko wynik świątyni. I oprócz tego w środku mieli postawić słonia z taką ilością twarzy, ile miał pięter budynek, dzięki czemu feng shui się zmieniło i budynek teraz działa poprawnie.
Skończyła się nasza przygoda, nasi przyjaciele z kempingu Finca Aurora byli bardzo smutni, że idziemy, my tak samo. Idziemy teraz do Armenii, bo jutro planujemy odwiedzić park kawy, tak to się nazywa, Parque del Café. Taki park przypominający trochę Disneyland, zmodyfikowany z jakimiś, nie wiem, tak jak u nas jest Santiago.
Tam będzie basen. To, co było w Disneylandzie, będzie.
No tak, będzie podobnie.
Dla dorosłych i dla dzieci.
Co mogłabym powiedzieć o Kolumbii, to to, <laughs> że to jest kraj, gdzie wszyscy jeżdżą motorami. Jest ich strasznie dużo, strasznie kobiety i na przykład dla mnie to jest takie wow, że kobieta jeździ. Z tym, że no nie mają to jakieś takie maszyny, nie wiadomo jakie tam ciężkie czy coś tam, nie są jakieś wielkie motory, ale jeżdżą tak, że nie zwracają uwagi w ogóle na samochody, z lewej, z prawej strony wyprzedzają, tych nie widzisz i są bardzo nieostrożni. Jakby, więc nie wiem, dla mnie to jest trochę takie, że powinni bardziej uważać, bo też wożą dzieci, całą rodziną jeżdżą na przykład motorem i facet ma, załóżmy, kask, a kobieta i dziecko nie mają kasku, więc to jest bardzo skrajnie nierozsądne, ja tak uważam. W oczekiwaniu na pranie sprawdziłam, co można zwiedzać w Armenii, bo tak się nazywa ta miejscowość w Kolumbii. I jest taka miejscówka, która się nazywa Parque de la Vida. I jest tutaj naprawdę przepięknie, taki park dżunglowy, bo dla mnie to wszystko wygląda jak dżungla. Można się tu przyjść pobawić z dziećmi, są jakieś różne scena, jest na przykład. Jest dużo kaczek, jest dużo kur, więc bardzo ładnie tu jest, naprawdę, naprawdę to jest bardzo ładnie. Egzotyczne drzewa i w ogóle jakieś bananowce, jakieś palmy, więc, ale jest naprawdę przepięknie tutaj. Myślę, że wygrali w życie. <laughs> Julek stwierdził, że też będzie sportowcem, pobiegł za dzieciakami, tylko wszyscy są tu przygotowani, mają buty, a Julek w klapkach.
Małe króliczek.
Nie, nie, to kapibara chyba jest, tylko taka mała. Albo jakiś coś, jakiś chomik. Taki trochę las. Trzeba uważać i się nie wywrócić, bo jest ślisko. Też taki park zauważyłam, multisportowy, bo na przykład jest tutaj teraz taki stadion i dzieciaki zasuwają na rolkach, uczą się, widać, że ktoś tu ma lekcje, ścigają się, różnie grają, także takie powiedzmy zajęcia WF-u, tylko pewnie prywatne. Pan, najmłodsza najszybciej, zobacz. Normalnie szczęka mi opadła. Ja tak nie potrafię. Jesteś pod wrażeniem, jak dzieci jeżdżą?
No. Idziemy.
Jesteśmy w rejonie Chinatown, dlatego że w Tajlandii na 70 milionów wszystkich mieszkańców 10 milionów, czyli około 14% stanowią właśnie Chińczycy, którzy w ogóle kontrolują tutaj bardzo dużo biznesu. Ze względu na to, że no, Tajowie umieli uprawiać rolę, ale nie potrafili tego sprzedać i Chińczycy zaczęli to sprzedawać i robić na tym kasę i robić na tym większą kasę niż ci, którzy to hodowali. Ale dzięki temu to się mocno rozwinęło podobno. Teraz jesteśmy w dzielnicy indyjskiej. Od razu widać. Słuchajcie, do świątyni można wejść tylko w długich spodniach i są normalnie sklepy przed świątynią i kupujesz piękne spodnie ze słoniami i od razu masz fashion i pamiątkę z wakacji. Jesteśmy właśnie w świątyni, która jest świątynią poniekąd króla. Ma tutaj bardzo duży areał i wyobraźcie sobie, że te świątynie są do ceremonii i do modlenia się przez króla i przez rodzinę królewską. I jest tutaj w drugim rzędzie też jego pałac prezydencki, pałac poprzednich królów, niektórych, bo nie każdy budował sobie nowy, ale niektórzy tak. No i przewija się tutaj dziennie bardzo, bardzo dużo ludzi, kilka tysięcy. No jest to chyba najbardziej znana rzecz w Bangkoku. Ten Budda, którego widzieliście przed chwilą, taki szmaragdowy, malutki, na szybko nagrałem z ukrycia, bo tam nie wolno robić zdjęć. Słuchajcie, to jest ich największy skarb, największa świętość. Tutaj o ich taki papież operuje i w ogóle. Także, no, jeśli nic nie potrafisz wymodlić, to musisz przyjść tu i wtedy się podobno już spełnia. Jak wybiorą papieża, to dzwonią tym dzwonem.
Ale gira. Zwróćcie uwagę na te kwadraciki takie, nie wiem, 3 na 3 cm. To się obkłada takimi właśnie sreberkami, złotkami i potem trzeba niestety to polerować jakoś czy coś wprasowywać. Można wymienić 20 batów na takie drobniaki i potem idziesz tutaj przy ścianie i wrzucasz. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, tylko szybkie zaproszenie. Zapraszam do wszystkich lokali PrzybijPiątaka w całej Polsce. Pracujemy ciągle nad rozwojem tej sieci, dlatego zapraszam do lokali, gdzie znajdziesz świetną ofertę, świetne menu, a wszystkie informacje są na przybijpiątaka.pl. Jeśli chcesz prowadzić gastronomię, mieć swój biznes, zachęcam do wzięcia franczyzy PrzybijPiątaka. Wtedy ten biznes będziesz prowadził razem ze mną. Zapraszam. Tak wam powiem, że grubo z tymi krokodylami, bo jeden siedział na tarasie i jakbym tak Julka wypuścił na tarasę w domu i by go zeżarł, no to tak trzeba robić następne. <laughs> Nie no, masakra. Miasto Bangkok ma bardzo różnie, mamy dane, ale tak między 5 a 8 milionów oficjalnie, a nieoficjalnie podejrzewają, że 11-12. Nie wiem, skąd te pozostałe liczby się wzięły, ale tak mówią miejscowi. Domagaliśmy się kawy, to nas pan zabrał.
It's cocoa and mint.
Bardzo dobre, bardzo dobre. I legalne. To jest przeciwko praniu brudnych pieniędzy biuro. Pięknie. Tajlandia jest super. Jest tutaj coś takiego jak tramwaj wodny. I wyobraźcie sobie, że normalnie się zatrzymują, są przystanki normalnie takie o. Tak. I my sobie wsiadamy, normalnie się kupuje bilet, słuchajcie. I jedziesz. I ja z Jackiem teraz jadę.
Raczej płynie.
Płynę. Niedawno był chiński Nowy Rok i jest tutaj pokazane, że był. Idziemy zobaczyć świątynię na zachód słońca, podobno trzeba tam wejść i jest ładnie. No więc idziemy ileś tam 200 ileś schodów chyba czy coś. Trzeba to trzeba. Te małpki mówią, że nie mówię, nie widzę, nie słyszę. I te małpki podobno często stoją u prezesów na biurku, ale ja takiego nie mam. Zarąbiste.
Patrzcie, jakie auta tu robią.
Tutaj wiesz, oni kupują, wiesz, takie golasy i tutaj całe firmy wszystko obszywają, nie?
I sami sobie to robią. I jest limuzyna dzięki temu.
Oni, słuchaj, lubią te kolory.
Tajlandia to przede wszystkim tajski masaż, więc jak tylko jest okazja, trzeba korzystać. Podobno jest świetnie. Lecę. Nie będę nagrywał, bo się będziecie śmiać. Powiem wam, że to była petarda. Jestem taki wyluzowany. Dobra decyzja, tylko prawie usnąłem, bo jestem mega zmęczony, ale no super, było super. Nasz hotel jest w centrum i no mamy taki widok na dachu i taki fajny bar tutaj jest z basenikiem, no ale zobaczcie, jak to miasto się prezentuje. Jest niesamowite, naprawdę. Tak wygląda ta ulica, jedna z kilku, które są tutaj takie mocno imprezowe. Jest tu bardzo dużo lokali, ale też jest, widzicie, bardzo dużo dziewczyn, które szukają roboty. Bardzo dużo coffee shopów, gdzie można sobie usiąść, wypić kokoska, zajarać zioło. Jest normalnie menu z ziołem i nie ma z tym żadnego problemu. Nie można za to palić tak oficjalnie, na przykład tu na ulicy, tak może komuś przeszkadzać. Teoretycznie po prostu jest zakaz palenia w miejscu publicznych, papierosów i wszystkiego. Jest trochę muzy na żywo, chyba pójdę sobie posłuchać, ale fajnie by było z kimś, więc muszę najpierw znaleźć kompana, bo gdzieś zgubiłem. Wodę, pijcie wodę!
Aha, czyli jeszcze jesteś w miarę młody.
Tak, jakby no tam zacząłem troszeczkę kupować na, wiesz,
No to dobry czas masz, bo ja kupiłem i
Nie idzie tego uciągnąć.
No to wiesz, miałem już kurwa.